Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień jest dniem dla tej szkoły, dla nas wszystkich bardzo doniosłym, bardzo uroczystym. Jest to dzień religijny. Na wstępie serdecznie chciałbym powitać zaproszonych gości na naszą uroczystość w osobach księdza prałata Zygmunta Pawlika. Serdecznie witamy. Serdecznie witam księdza y, proboszcza kanonika Leszka Dziwosza. Witam serdecznie. Witam również bardzo ciepło. Pozwolę sobie, obym przekłamania jakiegoś nie powiedział, księdza kanonika Sławomira Sarka. Witam bardzo serdecznie księdza Marcina Gałczyńskiego. Serdecznie witam księdza Sebastiana Noconia. Witam również diakona Piotra Wojtasińskiego. Szanowni Państwo, również miło mi jest powitać przedstawicieli mediów włoszczowskich, telewizję lokalną. Witam bardzo serdecznie przewodniczącego Rady Rodziców, który nas zaszczycił swoją obecnością. Witam nauczycieli, wychowawców, pracowników naszej szkoły, a przede wszystkim bardzo ciepło witam Was, kochana młodzieży. Witam wszystkich, którzy swoją obecnością zaszczycili nas w tym momencie, mieszkańców Włoszczowy, a wiem, że tacy są. Serdecznie Państwa również witam. Szanowni Państwo, trzydzieści lat temu, tak jak powiedział mój przedmówca, wydarzyło się u nas coś niesamowitego, które to wydarzenie wstrząsnęło ludzkimi umysłami, świadomością tych ludzi. Młodzież naszej szkoły wystąpiła w obronie krzyża, wystąpiła w obronie swojej tożsamości i tej młodzieży, dzisiaj już ludziom dorosłym, wiemy, że się to udało, że poprzez bariery ówczesnej władzy P R L u zdołali dotrwać do końca, zdołali obronić to, co jest dla nas wszystkich tak święte i ważne – krzyż.
Dzisiaj, po latach, historia zatoczyła koło. Otóż kiedyś walczyliśmy o to, aby ten mały krzyż pozostał w każdej z naszych sal lekcyjnych.
Tobie powierzam mą drogę, Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę, Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzi. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę, Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę, Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Tobą się osłonić, Tobie się ufnym sercem z miłością osłonić. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby mi groził kat morderca, bo krzyż to klucz do nieba.
Nie zdejmę krzyża z mojej duszy, nie wyrwę go z sumienia, bo krzyż szatana w niwecz kruszy, bo krzyż to znak zbawienia. A gdy zobaczę w poniewierce Jezusa krzyż i ranę, która otwiera Jego serce, w obronie krzyża stanę. A gdy zobaczę w poniewierce Jezusa krzyż i ranę, która otwiera Jego serce, w obronie krzyża stanę. Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś matczyną jej opiekę oddalił się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, Pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. W jej ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe, gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć.
Jan Paweł drugi mówił: krzyż to znaczy miłość nie zna granic. Krzyż to znaczy miłość silniejsza jest od nienawiści i zemsty. Krzyż to znaczy oddać swe życie za brata. I Ty je oddałeś. Oddałeś je za każdego z nas. A ja? Czy mam chociaż tyle odwagi, aby zadać sobie pytanie, czy potrafiłbym oddać swoje życie za brata? Chyba nie.
Wiesz dobrze, że jest to trudne, dlatego też nie każesz mi od razu oddawać życia. Nie wymagasz ode mnie, abym naprawiał cały świat. Mówisz mi, że wystarczy, abym dostrzegł drugiego człowieka tego, który potrzebuje pomocy i abym mu pomógł, bo on jest moim bratem. Tylu głodnych ludzi wokół nas.
Dzieci głodne miłości swoich rodziców, małżonków głodnych swojego czasu, czułości, wzajemnej ofiary, młodych, głodnych uczucia, głodnych celu, ludzi głodnych prawdy i sensu. Widzisz, Panie, ludzi w podeszłym wieku, głodnych choć odrobiny zainteresowania, samotnych, opuszczonych, głodnych nawet jednego spojrzenia, jednego dobrego słowa, tak rozpaczliwie głodnych po prostu obecności drugiego, ściśnięcia ręki, ponadto setki, tysiące umierających z głodu chleba, z braku pożywienia.